Dawno, dawno temu w odległym zakątku Polski B, gdzieś na zabitej dechami podlaskiej glebie, w czasach kiedy wszystko było na kartki, a w chlebie można było znaleźć sznurek, był raz sobie Zielony Kapturek. Zamieszkiwała ona domek w ciemnym lesie wraz ze swoją starą babką, która pod osłoną kniei uprawiała przerażający proceder, mianowicie prowadziła nielegalną plantację diabelskiego ziela. Ponieważ miała platfusa złośliwego i wściekliznę macicy, sama nie mogła za bardzo popierdalać przez siebie, postanowiła więc wysłać swoją wnuczkę do miasta.
Chodź do tej ciężkiej cholery, zielony kapturku.
What's up, stara?
Słuchaj, masz tu dwie flachy samogony i naginaj do miasta, opierdol wódę i weź od Czesia, tego z Madro, nowe nasionka holenderskich krzaczków. Jak będziesz szła, to idź tylko mi kurwa spokojnie, bo jak się wypierdolisz i potłuczesz butelki jak ostatnio, to znów będziesz musiała dać dupę dla Czesia za te ziarenka. Kumasz, gówniaro? Hehehe.
Morda, ty stara ruro, nie mam zamiaru puszczać się z tym dresiarzem.
I pamiętaj o tym, że po lesie grasuje ten wilk pojebany z deka. Za żadne skarby nie mów skurwielowi, gdzie towar chowam. Rozumiesz? Ten stary ćpun gotów nam się jeszcze na chatę wpierdolić i wyjarać wszystko.
Nie peniaj, stara, nic mu nie wyśpiewam. Jak spotkam bydlaka, to mu wyjebię na dzień dobry z bańki i po sprawie.
Hehehe, klawa z ciebie wnusia, tylko nie jaraj po drodze, debilko.
Się wie, kurwa.
Powiedział Zielony Kapturek do przyjeranej już nieco babki z powyłamywanymi zębami i popierdolił przed siebie. Zielony Kapturek była oblatana co i jak się załatwia w White Stocku, zwanym też stolicą disco polo, więc szybko pozałatwiała interesy i wraca już przez las do domku.
Idę i idę, jakoś kurwa nie widać końca tego pieprzonego lasu. Chyba se przygiftam, <laughs> hehe.
Jak i pomyślała, tak też i zrobiła. Usiadła przy krzaczku, skręciła sobie sporego bacika i sztachnęła się zdrowo najnowszym towarem babuni. Stara babka nie od wczoraj siała ziele, więc znała się na rzeczy. Ci, co się u niej zaopatrywali, mówili dwa buchy od babuchy i głuchy.
O kurwa, ale mnie pizło. Ta stara bladzia znowu przesadziła z chemią. Już po jednej chmurce mam wrażenie, że mi mózg wypierdoliło w kosmos. Towar job twoją mać. W takim stanie to będę kurwa przez rok ten las naginać. Trzeba iść, bo stara się wkurwi i znów mnie włamocze.
I tak oto nasz Zielony Kapturek ze sporym trudem posuwa dróżką przez gęsty las z towarem dla babci.
Nagle spotyka na swej drodze Babę Jagę, która jest wyraźnie wkurwiona, bo ostatnio przechodzi okres menopauzy.
Ło, hello motherfucker, zielony kapturku, co tak kurwa dziwnie popierdalasz jak neptyk?
Co jest kurwa, a ty skąd się urwałaś? Przecież ty jesteś całkiem z innej bajki, ty stara wiedźmo.
Bo nie twój zasmarkany interes. Nie pierdol, najarałaś się chyba i coś ci się we łbie przypaliło. O, chcesz jabłuszko? Pewnie żreć ci się chce po tym szlaksie, co?
Takiego szmato. Goń się z jabłkiem, pewnie jest zatrute piksem gwałtu. Zjem, a potem ty mnie wydymasz.
A musicie też wiedzieć, że Baba Jaga była zboczoną transwestytką i bardzo lubiła dymać małe dziewczynki.
Wypierdalaj zdziro tam, skąd przylazłaś, bo ci zaraz przestrzelę z liścia ten garbaty nohal.
O, dopadnę cię kiedyś, zielony kapturku, a wtedy to ja ci zrobię z dupki jesień średniowiecza.
Już się boję, spadaj na szczaw.
No, nie chcesz jabłka, to spadaj, adios, kurwa.
Goń się, pederastko jedna.
I tak oto stara wiedźma odeszła w dal, a nasz bohater najarany, to znaczy zielony kapturek, idzie dalej do domku babci. A nagle na jej drogę wybiega wielki wilk.
A stój ma dziwko, to jest napad.
Nie, no do chuja Wacława, ocipiałeś? Podnieś mnie, bo się najarałam zbytnio.
No graba i stul pysk, zielony kapturku, bo jak mnie wkurwisz, to cię zgwałcę.
Jak mnie zgwałcisz, to nie dostaniesz już nigdy towaru od babki.
Ale ściemniasz, rozbieraj się.
A nieopodal całej akcji bawiło się w obciąganego kreca dwóch z siedmiu krasnoludków. Nagle zauważyli, że zielony kapturek ma kłopoty.
Ty, może powinniśmy pomóc zielonemu kapturkowi, to nam może da potem dupy w ramach wdzięczności.
Pojebało cię? Przecież oni są z innej bajki. Zresztą mało ci rżnięcia. Ta nimfomanka sierotka Marysia jebie nas jak chce i kiedy chce.
Fakt, Marysia nie byłaby zadowolona, że wpierdalamy się w obce bajki.
O, jakby się dowiedziała, to znów pewnie byśmy musieli jej strzelać minetę przez tydzień.
Dobra, to spierdalajmy, zanim nas ktoś zobaczy, dawaj.
No tędy, idioto!
Nie kurwa tędy, po wafrańcu.
A wracając do naszej dramatycznej akcji z kapturkiem i wilkiem.
Dotknij mnie, ty pojebie jeden, to jak ci kulasy połamę, że rok cię będą składać. Zresztą to bajka dla dzieci, kurwa.
Nie wkurwię mnie, zielony kapturku, zmęczony jestem. Całą noc tańczyłem z Kostnerem.
Czego ty w ogóle ode mnie chcesz? Chcesz mnie zgwałcić? Mam syfa i ekstremalną kiłę, więc radzę trzymaj swego pytonga z dala.
Ty stara dupa jesteś. Po pijaku bym cię nawet nie chciał. Ha. Słuchaj, chcesz zajarać? Mam świetny towar. Nazywa się Czarny Afgan.
Trzeba było tak od razu. Dawaj, poka poka. Uuu, niezły towar, ale my z babcią robimy lepszy.
No, daj mi teraz.
A właśnie, jak tam się ma twoja babcia?
Chuj ci do tego, sierściuchu. Uff, ale mnie piznął ten twój staw. Spoks, moja babcia ma się dobrze. Niosę dla niej ziarnka.
Zostaw mój ogon, kurwa! Daleko masz do niej, zielony kapturku? Jak tam trafić? Chciałbym od niej kupić trochę stafu.
Nie, całkiem już blisko. Idziesz niedaleko burdelu Misia Uszatka, a potem w lewo.
Dobra, daj mi też troszkę tych ziarenek. Ha, ha, ha. Ty głupia ladacznico. Wygadałaś się w końcu. Ha. Idź do swojej babci lepiej, a ja sobie teraz pójdę na grzyby, pozbieram trochę. Wiem, gdzie rosną zajebiste halucynki.
No i wilk czmychnął w krzaki, a zielony kapturek najarany szedł sobie dalej lasem. Lecz wilk nie poszedł na grzybki, jak obiecywał, a szybciorem popierdolił do domku babci.
Wypierdalać! Nikogo nie ma w domu! Cholerni domokrożcy.
Zaskrzeczała babcia, bo pomyślała, że milicja chce znów zrobić najazd na jej metę.
To ja, babciu, twój zielony kapturek, przyniosłam ci zakupy. Nie wkurwiaj, tylko otwieraj.
Zapiszczał głosem zielonego kapturka, a że babcia była przygłucha, ledwo skumała bazę.
Kupiłaś wszystko?
Jasne.
To wejdź, dziecinko.
Wstała babcia i pokuśtykała na swych platfusych nogach do drzwi. Otworzyła, a wtedy wilk ciach pach babcie w pysk. Babcia padła nieżywa, bo tak czasem z babcią bywa. Wilk przewrócił babkę na glebę i zaczął z niej ściągać łachmany. Szybciorem przebrał się za babkę i piznął się na podłogę, udając ją. Za chwilę doczłapał się do domku zielony kapturek. Stanął przed drzwiami i zastukał kołatką. Wilk mało nie posrał się ze strachu, bo nie wiedział, co jest grane, ale w porę przypomniał sobie, że to zielony kapturek. Otworzył drzwi i szybko położył się, udając narąbaną babcię. Ale ta babcia zmieniła się na mordzie, pomyślał kapturek, ale nie dał nic po sobie poznać, że jest na fazie, tylko mówi.
O, moja babciu, ale ty masz wielkie oczy. Dziadek miał takie jak srał.
O, to żeby cię lepiej widzieć, mój ty zielony kapturku.
A czemu masz takiego wielkiego kinola?
O, to od ciągłego wąchania towaru, czy już dobry?
Babciu, ale ty masz wielkie pryszcze na ryju.
No, tu wilkowi zrobiło się głupio, bo nie wiedział, co powiedzieć, ale tak popatrzył na czerwonego kapturka i myśli sobie: co mi tam, przelecę dziewuchę, zanim ją pożrę.
W tym momencie doznał erekcji.
Orzesz ty, moja babciu, ale ty masz wielkiego pytonga. Zaraz, zaraz, kurwa, skąd ty masz pytonga?
A to, żeby cię lepiej przelecieć.
A wilk już nie wytrzymał, bo mu po nodze ciekło, rzucił się na kapturka i zaczął się do niego dobierać. No, nie wiadomo, jakby to wszystko się skończyło, ale akurat nieopodal domku babci przechodził gejowy Marucha, który przypadkiem usłyszał krzyki zielonego kapturka.
O, co jest, kurwa? Co to za odgłosy? Chyba gwałcą moją dupeczkę, kapturka zielonego. Zajaram na odwagę i pobiegnę mu pomóc. Żaden kutas nie będzie dymał mojej dziewczynki. Trzymaj się, kapturku!
A tu już prawie wilk zaczął dymać zielonego kapturka na podłodze.
A co tu się dzieje? Zabieraj te łapy, kurwa! Nie ruszać się! Leż, brudasie, bo ci zaraz strzelę w oko!
O kurwa, co ty odpierdalasz? Zastrzeliłeś wilka!
Wstawaj do cholery, a co miałem z nim zrobić? Zatańczyć kankana?
Ale on brał od nas dużo towaru i płacił w terminie.
Należało się skurwysynowi, gwałcił moje owce w stodole. Niech zdycha! Patrz, babcia leży jak nieżywa. Co jest z tobą, starucho? Leży jakby ćpała od rana. Wstawaj, garbata jędzo!
Co jest grane? Znów się tak najarałam? Ja pierdolę. Mam coraz słabszy łeb.
Pan gejowy właśnie kropnął wilka.
A niech to szlag. Wilk wisiał mi stówę.
I pamiętajcie, moi drodzy, nie jarajcie tyle, bo tylko w tej bajce wszystko dobrze się skończyło.
Tak, kurwa. Dobrze, a ja to już się nie liczę. O. I tak oto zakończyła się nasza bajka.
Smoke two joints in the morning. I smoke two joints at night. Smoke two joints in the afternoon, and it makes me feel alright. Smoke two joints in time of peace and two in time of war. Smoke two joints before I smoke two joints, and then I smoke two more.